Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj dalej praca i dzisiaj jeden z moich ulubionych wersetów, dwudziesty szósty rozdział, werset trzynasty. Leniwy mówi, lwica jest na drodze, lew jest na ulicach. I dzisiaj będę mówić o wymówkach i o racjonalizowaniu lenistwa, czyli niechęci do wysiłku. Co tutaj się dzieje w tym trzynastym wersecie? No, pojawia się, po pierwsze wiemy, że to jest leniwy, czyli człowiek, który tak naprawdę próbuje uzasadnić swoje lenistwo. I co on robi? On tworzy pewną hipotetyczną sytuację lwicy na drodze, lwa na ulicy. Czyli generalnie rzecz biorąc można powiedzieć, no właśnie, po co on mówi o tym lwie? Znaczy on mówi o tym lwie po to, żeby pewnych rzeczy nie zrobić, żeby jakby nie skorzystać z tej ulicy, nie, nie pójść tą ulicą. Ja sobie to mniej więcej wyobrażam w taki sposób, że on mówi, no słuchaj, no chętnie bym, chętnie bym zrobił to, to co trzeba, no poszedłbym tam, no ale, ale lwica jest na drodze, lew jest na ulicach. To ma pewne pozory czegoś prawdziwego, w tym sensie, że no w tamtych czasach prawdopodobnie gdzieś tam w niektórych miejscach Izraela mogło tak być, że rzeczywiście jakieś dzikie zwierzaki się mogły pojawić, tak? Ja bym to odniósł do dzisiejszych problemów z pijanymi kierowcami. No wyobraźcie sobie, że na przykład ktoś mówi, słuchaj, poszedłbym, poszedłbym i, i, i do pracy, naprawdę poszedłbym do pracy, no ale są ci pijani kierowcy. Nie słyszałeś, co się tam ostatnio wydarzyło w, w Krakowie? Że przejechał taki, przejechał taki, taki szaleniec na, na przejściu dla pieszych i, i, i staranował babcię i dziewczynkę? No przecież to przecież, no przecież to, to jak można wychodzić na ulicę, skoro takie rzeczy się dzieją? No i widzicie, że generalnie wydaje się w jakimś tam sensie, znaczy inaczej, jakby fakty są prawdziwe, tak? Znaczy jest faktem, że w Krakowie, załóżmy, że tak jest, to jest prawdziwy fakt, że w Krakowie jakiś idiota przejechał na czerwonym świetle, czy nie zatrzymał się na przejściu dla pieszych i faktycznie potrącił jakąś kobietę, na przykład z, z, yy, śmiertelnie, tak? Ze skutkiem śmiertelnym. No i my wiemy, że takie rzeczy się zdarzają, dlatego na przykład, no, oczywiście robimy też pewne rzeczy, żeby, żeby się nam nie zdarzyły, tak? Ja pomimo tego, że mam przejście dla pieszych, to generalnie sprawdzam, czy jakiś szaleniec nie jedzie z prędkością stu na godzinę, prawda? Yy, czyli innymi słowy, yy, Pomimo tego, że takie wydarzenia mają miejsce, zdajemy sobie sprawę, jako ludzie racjonalni, że to nas nie powinno mimo wszystko hamować przed tym, żeby iść do pracy, tak? Albo żeby pójść do sklepu, albo żeby kogoś odwiedzić, albo żeby pojechać, nie wiem, albo żeby samemu je, być uczestnikiem ruchu drogowego. Chociaż oczywiście zdarzają się różne tragiczne sytuacje. Natomiast tutaj właśnie leniwy bierze coś, co wydaje się, no, co, co jest prawdziwe, ale jakby w jego myśleniu staje się to racjonalnym powodem, żeby przestać robić coś, co rzeczywiście jest konieczne. No i oczywiście, że życie jest związane z jakimś ryzykiem, tak? No, zdarzają się wypadki na drodze, a jednak wychodzimy na ulicę, a jednak przechodzimy przez jezdnię, a jednak prowadzimy swoje samochody, jeśli je mamy. Więc, więc myślę sobie, że to jest bardzo ciekawa, bardzo ciekawy mechanizm, mechanizm, który możemy prześledzić i wytropić w bardzo różnych sytuacjach. Znaczy, to jest właśnie mechanizm wymówki. Mechanizm wymówki bierze, bierze jakieś przesłanki, które są prawdziwe, ale używa ich w taki sposób, żeby wyjaśnić nasze lenistwo. Bo gdyby rzeczywiście, no załóżmy, że tych lwów się namnożyło, albo załóżmy, że rzeczywiście tych wypadków jest, jest, jest naprawdę dużo, tak, wokół nas, no to wtedy, wtedy rzeczywiście no, trzeba, nie, może trzeba z, z nożem chodzić na lwa, albo ze strzelbą, albo może trzeba po prostu chodzić dwójkami, albo może, albo może, może trzeba bardzo ostrożnie jeździć i tak dalej, i tak dalej. Znaczy, generalnie rzecz biorąc, osoba, która y, nawet się zgodzi z tą przesłanką, jeśli faktycznie y, nie jest leniwa, to tą przesłankę wykorzysta do jakiegoś dodatkowego usprawnienia albo wykorzysta do tego, żeby, żeby, żeby właśnie no, zabezpieczyć się w jakiś dodatkowy sposób. Ale nie do tego, jak leniwy, żeby po prostu sobie wszystko odpuścić. Oczywiście, no, gdyby lwy, trzydzieści lwów krążyło wokół naszego mieszkania, no to wtedy moglibyśmy powiedzieć, że rzeczywiście nie warto wychodzić, ale jest to, jest to bardzo rzadko zdarzająca się okoliczność. Także zweryfikujmy nasze wymówki, czy nasze powody, jakie sobie znajdujemy dla, dla niepodejmowania wysiłku, dla niepodejmowania pracy. Myślę sobie, że jest to czymś, co jest może nie aż tak oczywistym jak te lwy, chociaż kto wie, może dla kogoś to nie było zupełnie oczywiste. Także weryfikujmy Weryfikujmy to, w jaki sposób myślimy o, o, o swoim podejściu do wysiłku, do pracy i starajmy się tą wymówkę właśnie wychwycić. Starajmy się nazwać i nie nazywajmy wymówki czymś prawdziwym, ale no, bądźmy na tyle pokorni w swoim sercu, żeby przyznać, że, że to nieprawda, że to jest fikcja, którą ma tylko pozory czegoś prawdziwego, a tak naprawdę po prostu jest, jest właśnie racjonalizowaniem lenistwa. Panie, dziękujemy Ci za prawdę, za to, że ona istnieje, że można ją nazwać, że można ją zweryfikować i określić. I proszę Cię, Boże, żebyśmy właśnie byli ludźmi nie leniwymi, ale pracowitymi. Panie, jeśli mamy takie jakieś wymówki w naszym sercu, daj nam je właśnie w świetle Twoim nazwać i, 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 i zmienić swoje postępowanie. O to Cię, Panie, prosimy. Z Bogiem i do zobaczenia.